Czwartego maja, wtorek. Jeruzalem. Księga Życia. Wzywa cię do pracy dwojaka potrzeba. Z jednej strony masz zarabiać na potrzeby twojej wspólnoty, tak abyście, żyjąc z pracy rąk własnych, ani ty, ani twoi bracia nie byli na niczym, na niczyim utrzymaniu. Z drugiej strony, abyście wspierali słabych i przychodzili z pomocą potrzebującym. W ten sposób miłość we wszystkim przewodzi twej pracy, gdyż jej owoc przypadnie braciom i ubogim. Niech ręce twe nie próżnują do wieczora. Miej raczej za punkt honoru, aby pracować własnymi rękami. Jeśli nie chcesz pracować, także i nie jedz. Pracuj ze spokojem w Panu Jezusie i spożywaj chleb, na którym sam zapracowałeś. Jeśli jesteś ubogim, który pracuje, bo inaczej nie miałby z czego żyć, to jesteś także pracownikiem zasługującym na swe pożywienie. Niech zatem taka będzie twoja praca, by czyniła cię człowiekiem pokornym i wolnym.